Komisja Europejska pod presją silną Parlamentu Europejskiego, jak również motoryzacyjnego przedsięwzięcia czy motoryzacyjnych firm, ale po prostu zdrowego rozsądku, powiedziała, że nie będzie zakazu produkowania i rejestrowania samochodów spalinowych. Ale dodaje, dlatego ja czekam na dokumenty, że będzie obowiązywać obniżka emisji o 90%. Tak naprawdę to jest to samo.
Zdecydowana większość od dawna i mówiła o tym, że nie możemy odejść od możliwości zakupu samochodów spalinowych i też wielokrotnie mówiliśmy, obiecywaliśmy wyborcom, Polakom, Europejczykom, że zrobimy wszystko, aby tego zakazu nie było. Bo fajnie brzmią zakazy napisane, ale często trudno je wdrożyć i wiele krajów Unii Europejskiej nie ma odpowiedniej infrastruktury do ładowania samochodów elektrycznych. Mamy tereny oddalone, gdzie się samochodami elektrycznymi nie dojedzie. Ja niestety nie dojechałabym do mojej Cisnej, a w zimie to już w ogóle nie ma możliwości takiej. Poza tym, patrząc na przemysł europejski, na gospodarkę, na miejsca pracy, na Polskę, ile jest firm, które produkują części do samochodów spalinowych, to wszystko wymaga racjonalnego podejścia.
Zakłady motoryzacyjne się zamykają w Niemczech, jest rozpacz, bo rzeczywiście to jest przecież ich duma. We Francji, we Włoszech, w Czechach, również w Polsce, bo to wszystko naczynia połączone. Nie ma innego wyjścia, dlatego że właśnie straciliśmy konkurencyjność, bo właśnie jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy importem, eksportem samochodów na przykład elektrycznych albo po prostu europejskich do Chin i Chin do Europy, no są po stronie Chin.
Też z drugiej strony musimy mieć świadomość, że świat goni, że coraz nowe technologie wdrażają i też Europa z jednej strony, chroniąc miejsca pracy, chroniąc przemysł, musi też wdrażać innowacje, fundusze, które spowodują, że Europa będzie konkurencyjna.
Komisja Europejska ma taki plan, bardzo kosztowny plan dotyczący alternatywnych, syntetycznych czy też e-paliw chciałaby przy pomocy bardzo drogich technologii, bo między innymi związanych z wodorem, w dodatku z tak zwanym zielonym, czyli tym, który powstaje w wyniku procesów związanych z wodą. To rzeczywiście ogromne wyzwanie.